Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam, słuchajcie, razem ze mną Alan Kwieciński, witam.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie. A ty teraz masz tak, taki, masz teraz taki swój styl rozmowy, zauważyłem.
Bardzo serdecznie. Czemu?
Taki, witam was serdecznie, bardzo serdecznie.
A, witam, no, bardzo serdecznie.
Dzisiaj gramy w klubie takim i takim, nie?
<laughs> No tak, a ja. Dobry vibe, dobry vibe, dobry ten, dobry humor, dobra energia, dobry humor, więc co?
Dobrze, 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 dobrze. Dobra energia. Tak.
Trzeba to, wszystkim trzeba się też dzielić tym, nie?
Od czego zaczynamy? Od dymów czy od biznesów?
Od dymów.
Od dymów. To tak, y, ja patrzę, a ktoś się bije na ściance. Ja patrzę, jakże kto. Nasz odmieniony Alan Kwieciński. Ale z kim? Z gościem, z którym dwie minuty wcześniej tu rozmawiałeś.
Tak, no bo ku... przypomniało mu się, ona, przypomniało mu się, że ja pocisnąłem jego, jego coś.
Aha.
Bo to nie, nie nazwę tego dziewczyną. To jest po prostu coś. Bo tak się dziewczyny nie zachowują.
E, czyli nie odpowiadało ci zdjęcie tej czarnej ze sióstr porzucek, tak?
Tak. Bo ta Karolina Czarna, nie? Paulina jakoś normalnie, wiesz, się zachowuje i tak dalej. Chociaż też chyba była pod wpływem. Eee, <laughs> ale ona jakoś, no, jeszcze w miarę, w miarę, w minimalnym stopniu trzyma fason, ale ta to już w ogóle jest porażka, kurde, nie? No to jest to, no dno, kurwa, no nie wiem, czy zejść niżej, to będzie poziom, kurwa. Do piwnicy trzeba zejść, no nie wiem. Naprawdę, to jest porażka.
Aha.
No jaka obserwatorka.
No dobrze, dobrze, niech pilnuje <laughs> przygłupa tutaj, nie?
<laughs> Coś ty, oj, teraz.
<laughs> Ojejku, no właśnie.
Eee, zaraz wyjdziesz.
<laughs> Dobra, jedziemy dalej.
<laughs>
Słuchaj, ty już masz z nią tak na pieńku sporo, co?
Ale nie, no jeżeli wiesz, dalej na nie gadałem o stronę, to ja nie będę sędził słów.
W mięsień trafiłeś idealnie.
Co?
O Jezu, a jeszcze dzisiaj na rowerze byłem.
Tak?
No.
No i dobrze, no co, trzeba wzmacniać, nie?
No to wiadomo, no.
<laughs>
Yy, nie lubisz jej po prostu.
No nie lubię jej, bo, bo ona, wiesz, ona chce, kurde, być fajna, ale jej to nie wychodzi.
Okej.
Jej to nie wychodzi po prostu.
No dobra, i wleciałeś tutaj e, razem z...
Znaczy, najpierw on mnie zaprosił na, na, na wywiad, żebyśmy pogadali i zapytał się, czemu ja wyzywam je.
I był luz wtedy.
I był luz. I nagle mu się, się odpięło.
Okej.
Odpięło mu się i zaczął mnie, wiesz, chciał mnie, wiesz, ja, ja się cofnąłem, takiego frontka i, i potem zaraz ochrona wkroczyła.
Tak? To ty, ale musisz być teraz taki w klatce, jaki jesteś na ściankach.
Mm, wiem.
No.
<laughs> Spokojnie.
<laughs> Może ściankę ci postawimy do wywiadu w klatce, co? Będzie się <laughs> pewniej czuł.
<laughs> No bo <laughs> na ściankach się dobrze czuję.
Od razu wywiad zrobimy i tyle, będzie z głowy. Eee, no to co, pewnie teraz będą cię zestawiać z Hellboyem.
A nie ma problemu.
Chciałbyś? Taka tiktokowa walka, co?
Eee, ale tak, ale to niech dadzą jeszcze kogoś jeszcze, bo to kurwa, to albo niech się nawet co rundę zmieniają, żeby sobie odpoczywali.
Wróć na dobre tory na początku.
No ale ty kur-, nie wierzy we mnie, co?
Wierzę w ciebie, tylko y, też, tylko też...
Ale naprawdę ja już, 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 już ja już teraz wierzę w siebie tak samo.
Z... Tak?
Ja wychodząc do szachty ostatnio w ogóle nie wierzyłem w siebie, bo nie trenowałem w ogóle, więc ja po prostu nie wierzyłem, po prostu.
No jak waliłeś balet kiedy? W czwartek, tak? Przed galą, a, a walka w sobotę?
Ale przecież to wcześniej, jak byłem jeszcze za pierwszym razem z nim się biłem.
A, bo ja... A, no to ja mówię o tej pierwszej walce.
To...
Bo teraz chyba już nie waliłeś melanżu, co?
Nie, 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 nie balowałem, ale nie trenowałem w ogóle, więc ja w ogóle, w ogóle nawet na sali nie byłem. Więc ja w ogóle nie, nie pewny siebie, ja wiem, że on za do tej walki miał się bić z tym, z Halmanem, więc on naprawdę za tej walki i to widać było, ja też obserwowałem jego, jego tam, wiesz, relacje, więc ja widziałem, że on przykładał się do tych treningów, a ja w ogóle nic, więc ja taki niepewny siebie w ogóle, wiesz, dostałem tego, e, tego strzała, przymroczyło mnie trochę i już ta walka się ułożyła pod jego dyktando, więc wiesz, no po prostu dopełnił swój obowiązek w tej walce tak naprawdę, więc wiesz, ja przyznaję się, nie, przegrałem i okej, jest jeden jeden.
Tak. Tak, trenował. Przykładał. No tak, no.
Więc y, chcę zrobić, tak jak powiedziałem, chcę z nim zrobić w listopadzie, listopad, grudzień. Pewnie to zrobiłem na Prime, e, więc, y, więc y, od, od, od tego, czego się zaczęło, tak więc tu się zaczęło, tu się skończy.
Dobrze, pięknie. Wszystkie drogi prowadzą do Prime'u, takie wszystkie drogi prowadziły do Rzymu, co ostatnio?
No i tak, powiem ci, że byłem właśnie z dziewczyną e, w Rzymie, piękne miasto, naprawdę urzekło mnie. E, e, ja lubię, żeśmy chwilę, około trzydziestu tysięcy kroków żeśmy robili, nie? Dziennie.
Dziennie, no to ja podobnie, no.
No. No i powiem ci, że naprawdę rano się wraca, a że rano żeśmy wyjeżdżali, wieczorem wracali, to było coś pięknego, nie? Naprawdę. No, miałem nie jechać na ten, na ten wyjazd, bo mnie zdenerwowała, yy, delikatnie mówiąc, e, ale jakoś mnie udobruchała, więc
Aha. Dla mnie, słuchajcie, Rzym, najpiękniejsze miasto, w jakim byłem. Cudowne. Ale my, my tutaj nie o Rzymie. Słuchaj, ostatnio po gali dałeś jeden z takich najbardziej wzruszających, można powiedzieć, wywiadów na moim kanale, bo to było u mnie wtedy, co ty podszedłeś do mnie i do szachty. No, ciężkie to było, no bo też znamy się już, wiesz, tyle lat. Ja widziałem też, jak ciebie to zabolało, jak ciebie to bolało, ale już chyba trochę to przetrawiłeś, co?
ja, tak, tak, przetrafiłem, to powiem ci, że przypomniała, przypomniało mi się to, jak przegrałem z Tańculą kiedyś, pierwszy raz. Pierwszą walkę przegrałem z Tańculą.
Debiut chyba wtedy, nie?
Tak, tak, w, w Fejmie e, i przegrałem wtedy właśnie z Tańculą i to mi się to stało, że tak samo mi wróciły te emocje teraz po przegranej z, z Szachtą. Po prostu coś we mnie pękło, że to się tak, że to się tak po prostu tak się to, to skończyło, bo nigdy tak nie przegrałem walki, więc nawet z Denisa ojcem w drugiej, w drugiej chyba, w drugiej rundzie przegrałem, nie? Ej, wiesz, no po prostu miałem, mam po prostu żal też do siebie, że po prostu nie trenowałem, wiem, że teraz e, przez pryzmat tego, co się stało, wiem, że trzeba cały czas być w treningu po prostu.
Nie pamiętam.
No ja też jestem takim, taką osobą, takim zawodnikiem, że nie mogę sobie dawać porę wolnego. Mogę gdzieś jechać na tydzień, dwa, ale cały, cały czas trzeba trenować.
Mhm. Dobra, to to mamy.
Bo nie wiadomo, nie wiadomo, kiedy zadzwoni telefon.
No nie wiadomo, kiedy zadzwoni rozpara. I słuchajcie, teraz werble. Brrr, Alan zostaje, uwaga!
Menadżerem. <laughs>
Menadżerem. I to nie jest, słuchajcie, żart. Alan Kwieciński zakłada grupę, tak? Menadżerską.
Wspólnie, wspólnie ze, sw- ze swoją menadżerką e, zakładamy grupę The Next Level Management, e, tak, który będziemy łowić młode talenty i będziemy im pomagać wy, wydostawać się na powierzchnię, jak to się mówi, e, wody. E, będziemy po prostu e, pomagać im e, to, to czego oni s- na pewno by sami nie zrobili. Będzie od A do Z, po, e, po opiekę prawną, po opiekę współprac. Będziemy pomagać ci ze współpracami. Każda osoba, która do mnie dołączy, będzie miała zagwarantowaną trzy, trzy współpracy w roku. Więc e, będziemy też mieli taką grupę zamkniętą oczywiście. Nie będziemy wszystkich brali pod uwagę, e, ale będziemy starać się nie te osoby, tak jak tak, tak zwane grube ryby, e, brać, które już na przykład są u, u mojego menadżera, u Filipa, e, tylko będziemy dawać szansę. Ja absolutnie tak samo nie wchodzę Filipowi w drogę, bo to jest jego, jego e, mm, bro- jak to się mówi, brocha. Więc, y, więc y, to jest, to już oczywiście to jest jego, mm, kurczę, mm, po jego stronie to leży, e, a ja, jest, ja mówię, to będziemy wspólnie z moją menadżerką łowić takie młode, młode talenty, jak to się mówi.
Nieoszlifowane diamenciki, tak?
Dokładnie, dokładnie.
A skąd pomysł w ogóle na tak nietypowy kierunek?
Wiesz, dużo osób, y, dużo osób mi zarzucało to, że ja nic nie robię, że co, co się, z- co się stanie ze mną, jeżeli się skończą friki e, i tak dalej. A ja, mm, dużo osób nie wie, że co ja robię jeszcze poza frikami. E, I to będzie taki kolejna taki, kurde, mm, puzzle w mojej, w mojej układance, w który, który, wiesz, który, do którego, do którego będę się starał e, jak najwięcej mm, swojej energii przekazywać.
Ty, ale w końcu, stary, znajdujesz słowa i dużo lepiej się wypowiadasz, naprawdę. Bo w tamtym <laughs> roku już na koniec tak dukałeś, ale teraz ta wszywka yy, w tym miejscu działa tam chyba, co?
<laughs> Działa. <laughs> Działa, działa, tak jest.
No.
Jest świeży umysł, więc e, cieszę się, że ku- też zasługa mojej dziewczyny.
Inaczej się z sobą w ogóle rozmawia, bo czasami nie ukrywam, nawet mówiłem to do swojego braciaka, mówię, ty, no ja nie mogę z tym Alanem dojść normalnie, <laughs> jakoś, yy, żebyśmy się zrozumieli, nie? A teraz, stary, fajnie, dobrze, widzisz?
Mm.
Czyli jednak, czyli jednak da się.
Tak, w- mówię wolniej, chcę mm, wię- większą ilość informacji przekazywać, więc e, też lepiej jak mówię wolniej i wyraźniej, ludzie też inaczej mnie też rozumieją.
Znaczy inna głowa na pewno, bo jest, wiesz, brak alkoholu, świeży, no nie? Dzisiaj jest niedziela i Alan jest świeży. No, widzisz, ale, ale widzicie, ale, no właśnie, ale dużo ludzi, dużo ludzi nie wierzyło po tym naszym wywiadzie, który wtedy nagraliśmy u mnie na kanapie.
To się kiedyś rzadko zdarzało, że ja dopiero wracałem, <laughs> wracałem wtorek, środa.
Yy, wyśmiewali w komentarzach, mówili, że nie dasz rady, że to, że tamto.
Korci nieraz, korci nieraz, y, więc y, wiesz, teraz, teraz są na przykład wakacje i cały czas mam gdzieś tam, kurde, wiesz, z tyłu głowy, kurde, po co mi to było, ale teraz przez pryzmat e, raptem ilu parę miesięcy od, od początku roku, dużo, du, dużo, dużo u mnie się zmieniło, dużo osób mi też, coraz więcej osób mi yy, wierzy.
A, na pewno wilka do lasu ciągnie to. Tak, piąty miesiąc idzie, no.
Też fajnie, bo dużo osób na moim Instagramie zauważyło, że e, ta praca na tym właśnie Instagramie poprzez e, post i tak dalej się zmieniła. To też zasługa mojej menadżerki. Tak, racja. Mam osobę, która mi szykuje te posty, dobrze to ubiera w słowa, ale ja też dużo cegiełkę do tych postów przykładam, piszemy wspólnie te posty. To nie jest tak, że wszystko, że wszystko, wszystko robi menadżerka, piszemy wspólną, wsp- wspólnie te posty, żeby jak najlepiej obrać słowa i przekazać to do mojego czytelnika.
Dobrze, dobrze, Alan, rozwijaj się. Życzę ci, e, ci powodzenia w nowym biznesie.
Tak więc śledźcie, śledźcie bardzo uważnie The Next Level Man- Management, bo naprawdę będzie się działo, moi drodzy. Eee, I uwierzcie mi, w, chyba w środę zrobimy jakiś tam pierwszy casting, bo będziemy mieli, tak, że będziemy chcieli, chcieli, będziemy chcieli dwie randomowe typowo osoby znaleźć, żeby pokazać im, że jednak e, ta nasza, ta nasza grupa, ta zamknięta grupa przede wszystkim, e, będzie coś znaczyła w Polsce.
Powodzenia!
Dziękuję bardzo i zapraszam bardzo serdecznie.
Trzymaj się. Trzymajcie się.